Dobra. Mili Państwo, już zatankowałem się. <clears throat> dziesięć litrów sobie wziąłem. Na moje potrzeby tutaj to jest sam raz. Wystarczająco. Nigdzie nie planuję jeździć. Spróbuję tam coś zrobić. Może nie wiem, czy wezmę dwie kule. <clears throat> Wezmę dwie kule, ale od czasu do czasu stanę i coś zrobię. Jakiś, z jakichś półek tam coś wrzucę, co byście wiedzieli ceny. Tutaj jest coś, czy nie ma. Dobrze by było. Nie zmieszczę się. Muszę zrobić jeszcze raz. No, ja chcę tu skręcić w tą stronę przecież. Ten samochód stoi. No i tu jest jakieś miejsce. Samo raz, że tak powiem. Dobra. Na razie.